Panie generale, piszę w dobrej wierze, męża mi zabrali, sama w to nie wierzę. Przecież on za wolność dzieci osieroci.
Po zakończeniu walk z hitlerowskimi Niemcami przyszło im stawić czoła kolejnemu okupantowi. Nazywani przez komunistyczną propagandę zaplutymi karłami reakcji, zdrajcami, bandytami, bohatersko walczyli z sowieckim terrorem. Walczyli o prawo do samostanowienia polskiego społeczeństwa. Partyzanci, bohaterowie, żołnierze wyklęci.
Wyrwane walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę, z serca wyrwane walczyli o to, co nie było im
Dla nich wciąż sytuacja była jasna. Gdy składali przysięgę, w jej treści znajdowały się słowa o walce w celu realizacji celu, jakim była niepodległość państwa polskiego, której wciąż nie było.
to, co nie było im dane.
1 marca uczciliśmy ich pamięć. Uroczystości Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych odbyły się pod pomnikiem ofiar totalitaryzmu w Parku Orła Białego.
Panie generale, kiedy byłam mała, mama mi mówiła, żebym w oknie wciąż nie stała. Tatuś kiedyś wróci, wciąż obiecywała. I tak całe życie z nadzieją na niego czekałam. Panie generale, plują na mnie w szkole. Honor odebrali, lecz bandyty z ojca zrobić nigdy nie pozwolę. Za wolność, za Polskę, z serca wyrwane walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę, z serca wyrwane walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę, z serca wyrwane walczyli o to, co nie było im dane. Za wolność, za Polskę, z serca wyrwane walczyli o to, co nie było im dane.